Cześć, witam was wszystkich. Ja jestem Tomgez i witam was. O, czekajcie, sorry. Zapomniałem włączyć muzykę. No i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Gram w Pokémon Sapphire. Dzisiaj mam nadzieję, że w końcu przejdziemy tą oto tutaj ligę, znaczy gymnę. I tak, chcę wam pokazać, jakie zmiany zaszły w naszych Pokémonkach. Więc tak. Mudkip ma już 20 poziom, a Zigzagoon ma 19. Brakuje mu tyle do kolejnego poziomu, dlatego że idziemy go teraz expić. Idziemy expić. <clears throat> Tak wiem, przez ponad tydzień chyba nie nagrywałem odcinków. Ale to dlatego, że za bardzo nie miałem czasu i nie mogłem za bardzo ogólnie. Ale w końcu jest odcinek, więc cieszmy się z małych rzeczy. Bo wzór na szczęście w nich zapisane jest hihi. I tak, na wstępie chciałbym powiedzieć coś takiego. Dziękuję wam za 33... Niestety nie, ale 33 widzów. 33 widzów, o. Chciałbym mieć 33k widzów. <laughs> Dobra. No to tak bardzo wam dziękuję. To jest dla mnie świetne, że po prostu tyle, tak dużo dla mnie zrobiliście, a ja właściwie dla was nic, tylko nagrywam odcinki, które, nie wiem, dla niektórym się podobają, co według mnie jest trochę dziwne. Mam głupie odcinki przecież. Dobra. Och nie. Musimy z nim... Albo dobra, spróbujemy go zabić. Chociaż coś nie czuję, że to wyjdzie. No, tak myślałem. Ops, dobra. A więc... No jeszcze raz po prostu wam bardzo dziękuję. To jest dla mnie niesamowite, jak może być aż tyle. Jestem mega szczęśliwy i co na pewno widać po tym filmie. Dobra, nie. Dobra, jestem szczęśliwy, dzięki wam bardzo. I chciałbym wam też coś powiedzieć. Kubaron mówił mi, że dwóch z was, czyli dwóch z was widzów, pisze do niego coś takiego. Kubaron, powiedz Tomgezowi, żeby nagrał odcinek, coś takiego. Kuba mi tak mówił. Dlatego proszę was, nie mówcie mu o tym, tylko jak już chcecie odcinek, to piszcie do mnie, bo ja za bardzo ten... No to właściwie to jest trochę dziwne. Dlaczego piszecie do Kubarona, żebym ja nagrał odcinek? Przecież do mnie nie piszecie, żebym powiedział Kubaronowi, żeby on nagrał odcinek. Więc coś trochę takie dziwne to jest.
Ups, dobra. No to właściwie o to mi chodziło. Więc proszę was, jak chcecie, żebym nagrał odcinek, to mi napiszcie. Na pewno wtedy nagram. A to ten fajny taki. <clears throat> No to więc przechodzimy do... A nie, ja zapomniałem, to jest Pokémon Duch. Nie działają na niego ataki typu ten. Normalny. Niestety. Dobra, gdzie my jesteśmy? My tu już byliśmy, z tego co pamiętam. To też zbieraliśmy, tak, o. No co mnie te Pokémony nie atakują w ogóle? No. Tyle przechodzę, no w końcu. O, Geodude. Na niego chyba będzie słabo to działać. Spróbujemy. No, nie najlepiej, ale można spróbować zawsze. Tak przyspieszam, żeby... Bo to długa walka, więc... Nie chciałem was zanudzać. Teraz będę właściwie te walki przyspieszał. Okej, jeszcze z jakieś dwa Pokemony. Dobra, może... No dwa załóżmy. Okej, dobra. Mam nadzieję, że to jest... Tak. Zigzagoon is evolving. What? Zigzagoon is evolving? No! Ewoluuje on bardzo, bardzo fajnego Pokemona, a dokładnie teraz widzicie, w co ewoluuje. Congratulations, your Zigzagoon evolved in Leon. Bardzo fajny Pokémon. Pokażę wam też, jak on wygląda podczas walki. Teraz właśnie. Myślę, że z takim składem teraz zdołamy pokonać tamtą gymnę. No. Dobra, dzięki. Wygląda on tak. Jest on bardzo silny. Zresztą, znaczy nie wiem, czy jest bardzo silny. Wiem, że jest silny. Miałem go kiedyś, jak grałem w Pokemony. Dużo z nim wygrałem walk. Jest mniej więcej... Na pewno jest silniejszy od Zigzagona. A Zigzagoon już był sam silny. Niestety to jest jego jedyna przemiana. Fajnie by było, gdyby w kolejnym regionie wprowadzili jego ewolucję. Chociaż już nie wiem nawet, czy będzie kolejny region, chociaż pewnie tak. Jest już piąty dla tych, co nie wiedzą. I tak, dobra. Idziemy do tej naszej pięknej gymny. No cześć.
Cześć, jak się miewasz? No dobrze, to pa. A ty jak się miewasz? A to świetnie.
A sorry, chciałem sprawdzić, czy się nagrywa dźwięk.
No dobra, no to pa, pa. Dobrze, idziemy tutaj. A? Jejku, no i zakręt. Ojejku, jejku, co ty? No dzień dobry, dobra, to ja sobie tu z tobą posiedzę. No, no, dobrze. Dobrze, to walczymy.
Dobra. Ja poszedłem do centrum Pokemonów, czy nie?
O, macie, dobra. Powiedzcie mi, czy mam mówić takim dziwnym głosem. Bo ja nie wiem.
What the sałata? Aż taki mocny Leon jest? A to ja tego nie wiedziałem. Okej, jak tak, to spoko. Ja jestem szczęśliwy. Co? Ja się tyle z tym męczyłem, a ten mi tutaj teraz przychodzi Leon i od razu przechodzimy ligę. What? Wow! You made a much bigger splash to I expect. You swamped me. No. Okay, you've got me. Take this gym badge. Tom got coś tam. 1800 kasy for winning. Yay!
Ojejku, dziękuję panu. Pan jest taki miły. Ojejku, pocałowałbym pana, ale nie mogę.
Jej, dostaliśmy knuckle.
Dostaliśmy knuckle bać. Znaczy bleach. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobrze, więc teraz Pokemony nas będą słuchać do 30 levela. Możemy używać Flasha i dostaliśmy TM8. Dobrze, to jest z tego, co pamiętam, Rock Tomb. I nie, Blood Up. To się nie opłaca. Dobrze, dobrze, przepraszam, nie chciałem cię. Dobrze. Więc teraz idziemy naszą ligą, znaczy gymną, a. No dobrze, no to ja się z tobą pożegnam, to do widzenia. Do ciebie pójdę też się pożegnać. Papa. Dobrze, i jeszcze do tamtej na pewno pójdę. No to pa, no to się nie widzimy już nigdy. Dobrze. A co bym też się pożegnał? Dobra, do widzenia, patrzcie co tu. Tom wygrał jedną. Jejku. Papa gimno mało. A nie, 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 ja tam nie chciałem wejść, dobrze. Więc teraz idziemy do centrum Pokémon. A tutaj tak właśnie, dobrze, no. Dzień dobry, proszę pani. Czy uzdrowi pani moje Pokémony? Dziękuję pani. Bardzo dziękuję.
Dobra, przestaję już mówić tym głosem. Jeśli chcecie, żebym mówił
takim głosem, to mi możecie napisać.
Ale nie Kubaronowi, tylko mi. Nie, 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 nie. Znowu. A dobra, to okej. Hihi. Dobrze. Settleboard.
Tak, chcemy jechać do Sattleportu. To dopiero można po chyba wygraniu tej gymny, chyba. O, tam jest dużo, nieważne. Dobra, <laughs> kiedyś tam dojdziemy, ale to już da bardzo dużo jeszcze. Więc tak, jesteśmy właśnie na nowej wyspie, a dokładnie Sattleport. On chce walczyć. No. Dobrze. Więc teraz myślę, że będę szkolił Pokemony na 25 i kogoś złapię. Tak myślę. Ale on słaby. Dobra. Aha, proszę piszcie mi, czy chcecie, żebym kogoś wam złapał. Bo to takie fajne mieć Pokemon. Ty masz Pokemona na odcinkach. Tego, kogo będziecie chcieli, żebym złapał, na pewno będę używał. Więc to jest fajne. Najlepiej byłoby, gdyby to był jakiś Pokemon, który planowałem, żeby był w moim składzie, a jeśli nie, to też będzie fajnie. Nawet Wingula mogę złapać dla kogoś. Możecie też napisać, jak się ma nazywać, czy coś takiego. Ja na przykład mam Ucho Barona, mojego Pokemona z Szpiciora. No i to jest bardzo fajne, jak się tak patrzy, jak twój Pokemon walczy. No fajne to jest. Hihi. Dobrze.
A więc teraz wygraliśmy z tym panem. Ojejku, jejku, hi, hi, hi.
No cześć. Dobra. Dobra, nie będę podrabiał pana Śmietanki ani Sir Truskawki. A jak już o tym mówię, to do pana Śmietanki na pewno będzie teraz link w opisie, a nie wiem, czy Sir Truskawka ma ten link, znaczy ma kanał swój własny, ale jeśli ma, to na pewno też będzie link. A jeśli nie ma, to będzie do negatywa, czyli kogoś, u którego Sir Truskawka występował często chyba. I do Verteza też będzie, bo u Verteza też występował pan Śmietanka. Dobra, czekajcie, sprawdzę, ile się nagrywa już. Nagrywa się już 11 minut. A, okej. Okej, dobra. O, no ale ten czas szybko leci. Ale ja cię już zapomniałem, jak się fajnie nagrywa. Przepraszam, przepraszam was bardzo, że tak długo nie nagrywałem. Ale no już mówiłem, nie miałem czasu. A więc jest już 20:30. A jutro jest wtorek. Kto lubi szkołę? Pewnie nikt. A jeśli ktoś lubi szkołę, to niech mi napisze. Hihi.
Wydaje się tak, jakby Leon w ogóle nie dostawał tego expa. Dobra, przyspieszam to, bo po prostu po co się nudzić tymi walkami? Ups. Chociaż jak dostaję level, to ja oczywiście zwalniam od razu. Okej. A już nie, dobra, nie, no. Ja cię, na którym się nauczysz, Leon? Nowego levela, znaczy nowego ataku. Okej. Więc idziemy teraz do tego faceta.
No cześć. Co nam chcesz dać?
I on nam daje soda pop, czyli butelka sody czy coś takiego. Wody. Ups. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę kupować. Najpierw nam daje, a potem chce, żebyśmy kupowali. Ale bezczelny.
Bezczelność z jego strony. Ja wam mówię.
Dobra. A właśnie, Azirli. Azurli. To jest nowy Pokémon, jakiego tu widzimy. Zapomniałem wam o nim powiedzieć, ogólnie zapomniałem się. Jest to Pokémon myszka, czy coś takiego. Wodna myszka. A to nie jest jej nowa, wyższa forma. Wingull też tam był wcześniej. To jest Pokémon Mewa. Też jest to wodny, chyba wodny lot. Taki typy ma. A tu jest Zigzagoon. Góreju. A ty nam coś dasz w środku? Pewnie nie. Nie, tak myślałem. Dobra, no. No, jeszcze Golden. Pokémon ryba. Nie wiem dokładnie. A patrzcie, jaka fajna muza. Nie wiem dokładnie, jak się zowie. Znaczy, o, patrzcie, Team Aqua. Niestety. No i ten Golden. On jest z pierwszej generacji. No, dobrze. A właśnie, powinniśmy łapać dużo Pokemonów. Niekoniecznie ich używać, ale łapać ogólnie. Co to jest? O, tutaj jest gość. <laughs> On nam, nie wiem, czy on nam coś daje, czy nie. Ale sprawdzimy. Dobra. A Pokeblocks to jakieś. A ty nam chcesz coś dać? Bo tutaj się czemuś przyglądasz. A właśnie, w tej grze są... Ej, ty chcesz nam coś dać?
Co to Bell? Co to jest? Okej. A tamta robi wywiady, to ja nie chcę. Nie lubię wywiadów. Jak chcecie, to możecie sobie spróbować. Z nimi nie chcę gadać, oni chyba nie... Albo dobra, pogadam z nimi. Ale na przyspieszeniu. Tak żeby nie... Tak żeby, wiecie, no was nie zanudzać, ja chcę tutaj tylko trochę pogadać, żeby sprawdzić, czy coś może nie dadzą. Ups, on coś chciał. Iron? Po co nam iron? Dobra. Ty coś tu sprzedajesz? A ta baba? Ty też coś sprzedajesz? Cześć. Aha, ona coś mówi chyba, że nasz Leon jest fajny, ale nie wiem, skąd ona wie, że mamy Leona. A, on też coś sprzedaje. A, dole to chyba nam są na razie niepotrzebne. Jak coś, to tu przylecimy na flyu. Teraz nie wiem, co dokładnie trzeba zrobić. Zapomniałem, zawsze zapominam w tym miejscu. Jeszcze z tobą pogadam. Dobra, nie, to nie. Chyba teraz trzeba będzie pójść o... O, patrzcie, tu jest za... Tak. Jak to się nazywa? Tak. No, zapomniałem. Pokémon... Wystawy. O, nie, coś takiego się nazywało. O, tu... Chciałem wam zaspoilerować teraz, ale nie za bardzo, bo tutaj powiem wam tyle, że na pewno tutaj kiedyś przyjdziemy w dalszej części gry. Tyle. Czekajcie, znowu sprawdzę, ile nagrywam. A dobra, już prawie 20 minut, więc zaraz skończę. Dobrze. Dobra, to byliśmy? Nie, no tak, <laughs> dobra. Więc co tu jest? A, tu są te krzaczki. A tu jest Team Aqua, który nas nie chce przypuścić zły. Zobaczmy, co jest w krzaczkach. A, Glupin. Glupin Pokémon Glut i tyle wam powiem, bo nic o nim nie wiem. Hi, hi. A. Jest to Pokémon trujący. Teraz już wiemy. Okej, dobrze. Sprawdzimy jeszcze, czy to są jakieś Pokémony.
A właśnie, w pierwszy raz w tej grze mamy truciznę. O, plusly i minusly jest. Znaczy plusly i minus, coś takiego. To są Pokemony bardzo, jakby bliźniacze Pokemony. Jeden to jest Pokemon plus, drugi to jest Pokemon minus jakby. Są to Pokemony elektryczne, bardzo podobne do Pikachu. Jak pierwszy raz je zobaczyłem, myślałem, że to są te... Co tak szybko? Że to są niższe formy Pikachu. Albo nawet wyższe formy. I myślałem, że Pikachu może ewoluować albo w plusly, albo w minusly, czy tam minusly lub minus lub minus plus lub plusly może ewoluować Pikachu. Coś takiego myślałem. Nie pamiętam, czy on się nazywa minusly, nie wiem. A, gdzie tu trzeba było iść? Tu nie, tu nie, tu nie. Tu nie. A tu trzeba chyba było iść. A ty, babko, coś robisz? Okej. A ty coś robisz? Ech, bo pierwszy raz w tej grze teraz nie wiem, znaczy w tym let's playu nie wiem, co zrobić. Wiem, to jest piąty albo szósty odcinek dopiero. Tutaj nie pamiętam, z kim trzeba gadać, może z tobą. Albo z tamtym, co tam jest. A nie, chyba jednak tylko z tym. Chyba. Miejmy nadzieję. A jednak nie. Dobra, nie wiem, czy z tym coś się uda. A ty coś... Nie, ty nic. A tu ktoś jest jeszcze? Nie. Sorry, że tak przyspieszam, ale mi się nie chce tak wolno chodzić. Sorka. Dobra. Więc tylko tutaj spróbuję coś tutaj wykombinować i jak się uda, to już kończymy odcinek. Zobaczmy, co jest w koszu na krzepy. Ech. Na krzepy? Ja chciałem powiedzieć na krzepy? Chodziło mi o kosz na śmieci. A co to? Nie da się z tym nic robić. Z tym gadaliśmy. Okej. Myślę, że już starczy. Tylko sprawdzę, czy podziałało. Tak, podziałało. Jejku, dobra. Więc tam, do tego miejsca udamy się w kolejnym odcinku. Teraz kończę tu, gdzie zawsze, tylko że pójdę najpierw zrobić Pokemonki. No więc... No to kończymy. No to w końcu się znowu spotkaliśmy, tak wiem, dobra, no to cześć, pa, czołem, nara.